Learner's Dictionary, Part one hundred and one.
Odsłuchaj nagrania. Powtarzaj za lektorem w myślach, a także na głos, jeśli to możliwe.
Acid. The acid in the lemon gives it a sour taste.
The acid in the lemon gives it a sour taste.
Kwas zawarty w cytrynie nadaje jej kwaśny smak. Jeszcze raz.
The acid in the lemon gives it a sour taste.
The acid in the lemon gives it a sour taste.
Kwas zawarty w cytrynie nadaje jej kwaśny smak.
Kolejny przykład.
Acid. Acid rain can harm the environment and damage buildings.
Acid rain can harm the environment and damage buildings.
Kwaśne deszcze mogą szkodzić środowisku i uszkadzać budynki. Jeszcze raz.
Acid rain can harm the environment and damage buildings.
Acid rain can harm the environment and damage buildings.
Kwaśne deszcze mogą szkodzić środowisku i uszkadzać budynki.
A teraz zamieńmy zadania miejscami. Jak powiesz po angielsku, przez pomyłkę dotknąłem kwasu. Jeszcze raz powtórzę zdanie, przez pomyłkę dotknąłem kwasu.
I touched the acid by mistake. I touched the acid by mistake.
I touched the acid by mistake. I touched the acid by mistake.
Słowo acid ma wiele zastosowań. Pierwsze użycie tego słowa w kontekście chemicznym pochodzi z łacińskiego acidus, co oznacza kwasowy lub kwaśny. W świecie biologii kwasy są niezbędne dla życia. Ciekawostką jest to, że acid ma również popularne znaczenie w kulturze, szczególnie w odniesieniu do acid house, stylu muzyki elektronicznej, który powstał w latach osiemdziesiątych.
Wow, this is so surreal. I feel like we're walking into heaven on acid. Wow, this is so surreal. I feel like we're walking into heaven on acid.